Dzisiejszy temat dotyczy odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Wielu sportowców uskarża się na ból w tej okolicy właśnie ciała, który może być spowodowany albo siłą pociągania ze strony mięśnia czworogłowego uda lub ze strony mięśnia biodrowo-lędźwiowego. Jak ważny jest core i tak naprawdę czego dotyczy core? Wielu z nas y, często operuje tego typu słowem. Y, widzimy w internecie i w różnych innych publikacjach dużo ćwiczeń, y, które są y, przeznaczone do y, wzmacniania y, odcinka lędźwiowego i utrzymania jego stabilności. Tylko tak naprawdę niewiele z nas zdaje sobie sprawę z tego, co jest rzeczywistą przyczyną, jakie są tego konsekwencje. Chciałabym teraz pokazać wyniki badania obrazowego, rezonansu magnetycznego jednego z zawodników piłki ręcznej, który zakończył karierę sportową właśnie przez słaby, słabą stabilizację odcinka lędźwiowego. Problem dotyczy kręgu czy odcinka L pięć S jeden, czyli ostatniego kręgu lędźwiowego, przestrzeni między ostatnim kręgiem lędźwiowym a pierwszym kręgiem kości krzyżowej, kością krzyżową. Dotyczy dysku, który uległ odwodnieniu, dehydratacji na skutek dużych sił kompresyjnych podczas wyskoku i lądowania i słabych mięśni głębokich brzucha, o których bardzo często opowiadam studentom, uczniom. O tym również, jak ważne jest, ważne jest wzmacnianie odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Zobaczmy projekcję w wyniku rezonansu magnetycznego. I to jest właśnie badanie obrazowe, rezonans magnetyczny. Widzimy wyższe dyski z dosyć fajną, dużą strefą uwodnienia. Strefa uwodnienia jest to miejsce w centrum dysku. Zawsze porównuję to do balona z wodą. Dysk pod wpływem kompresji, czyli siły nacisku, odwadnia się, czyli ten płyn właśnie, który tutaj jest w jądrze miażdżystym, przez mikroszczeliny dysku wydostaje się do przestrzeni międzykomórkowej na zewnątrz. Proszę zwróćmy uwagę, jak wygląda dysk między przestrzenią piątego kręgu lędźwiowego a kością krzyżową. I to jest dysk, który uległ właśnie dehydratacji, który uległ, uległ już no po prostu zniszczeniu. Wypuklina, która jest w zasadzie już przepukliną, weszła w kierunku kanału kręgowego.
Kolejne zdjęcie. Akurat tutaj zaznaczyłam jeszcze troszeczkę inną dysfunkcję, która polega na kręgozmyku, ale dzisiaj się tym akurat nie zajmujemy. Wracamy do naszego dysku. Kolejna projekcja. Kolejna projekcja. Tu bardzo ładnie widać strefy uwodnienia w wyższych segmentach dysku. No i ta degradacja tego odcinka lędźwiowo-krzyżowego. Widzimy, że to naprawdę nie są żarty. Jest to przestroga dla e, młodych zawodników, e, którzy e, ćwiczą różne dyscypliny sportu e, polegające na stałej kompresji, czyli skoki, wyskoki. Musimy wzmacniać mięśnie głębokie brzucha. Na projekcji widać mięśnie biodrowo-lędźwiowe, o których wspomniałam wcześniej. Tutaj mamy jeden mięsień biodrowo-lędźwiowy, drugi biodrowo-lędźwiowy i znów dyski, które są nawodnione w wyższych segmentach. I ten dysk, tutaj ta czarna przestrzeń, to jest dysk odwodniony. Które mięśnie są odpowiedzialne za stabilność centralną, czyli za core? Przede wszystkim musimy sobie zdać sprawę, że nasz brzuch to nie jest tylko przód. Często ćwiczymy tylko partię przedniej strony brzucha, czyli mięśnie proste, mięśnie skośne. Pamiętajmy, że za stabilność centralną odpowiada mięsień poprzeczny brzucha. Mięsień poprzeczny brzucha stanowi e, mur, stabilność dla odcinka lędźwiowego. On się również przeciwstawia siłom pociągania ze strony mięśnia biodrowo-lędźwiowego i mięśnia czworogłowego uda. I to jest właśnie core. Zanim przejdziemy do drugiej części naszego wykładu, chciałabym objaśnić, na czym będą polegały ćwiczenia podstawowe. Ćwiczenie pierwsze, pozycja leżąca, nogi zgięte, praca przepony. Zauważmy teraz y, tak naprawdę, czym jest mięsień przeponowy. Mięsień przeponowy oddziela klatkę piersiową od jamy brzucha. W fazie wdechu mięsień, czyli nasza przepona, jest pociągana przez swoje przyczepy będące tutaj na trzonach kręgów lędźwiowych. Jest pociągana w dół, działa jak tłok na narządy jamy brzucha i brzuch unosi się do góry. Należy tutaj zwrócić uwagę też na mięsień dna miednicy i trening mięśni dna miednicy też jest tutaj bardzo istotny, ale to będzie kolejnym tematem naszego, naszych zajęć, naszego wykładu. Faza wdechu. Przepona idzie w dół, a my co widzimy?
Uwypuklony brzuch. Faza wydechu. No niestety nie pokażę tego teraz na tablicy, ale za chwilkę zademonstrujemy wszystkie ćwiczenia już w praktyce. Faza wydechu. Przepona pociągana jest do góry, a brzuch w pozycji wklęsłej. Także praca przepony jest jakby tutaj pierwszym naszym ćwiczeniem, który warto wdrożyć w celu późniejszej stabilizacji, stabilizacji odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Za chwilkę przejdziemy do części praktycznej. Chcąc uniknąć problemu z odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa, stosujmy ćwiczenia core.